Cześć, witam Was na kanale Zuzka X X D L. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, mam nadzieję, że mnie w połowie widzicie. Jestem akurat w jakimś takim topie. Można powiedzieć, że tak naprawdę w piżamie. E, ale wstałam dopiero i ogólnie ja wstałam o piątej i musiałam sobie zobaczyć, jakie dzisiaj będę miała lekcje. Zobaczcie w ogóle, jakie ja mam wory. Jakaś masakra. A, ale zobaczyłam, jakie mam lekcje, to sobie to poprawię wszystko. Mm, zobaczyłam, jakie są lekcje i wiecie, że w tą niedzielę, dzisiaj mamy czwartek, w tą niedzielę dwudziestego szóstego maja będzie, będzie Dzień Mamy. Dzisiaj mamy dwudziesty pierwszy. To jest środa czy czwartek? Czekajcie. O, czwartek chyba. Nie, czekaj. Czekajcie, bo ja już się pogubiłam. Dzisiaj jest dwudziesty pierwszy. To dzisiaj powinna być środa. Nie pamiętam, ale dobra, zaraz zobaczymy sobie w kalendarzu. E, I teraz mam lekcję on, all, all, e, online, o, online. Pokażę wam. Nie chciałam e, pokazywać po prostu roda tych moich, e, moich kolegów z klasy, więc tutaj je zakryję, bo nie każdy musi sobie życzyć. E, ale pokażę wam tylko może tak. O, widzicie? Tutaj też nie musicie tak naprawdę patrzeć. Nie wiem, czy wy cokolwiek widzicie. O, teraz. I tutaj po prostu mam e, moje lekcje. Tutaj jak widzieliście tą książkę, to ona po prostu była po to, żeby nie zobaczyć. Pokażę wam tak na szybko. Pik, pik. No. Więc to mam takie lekcje. Siedzę teraz nad książką, którą powinnam robić. I po prostu to jest jakaś masakra. Ja i robienie po prostu lekcji to jest a dwa różne galaktyki. Chciałam nagrać dla was y, dwa filmy, bo mam taki pomysł, ale nie wiem, czy ten drugi się uda, ale pierwszy to będzie Q and A albo jakieś takie mm, pytania, więc możecie pod tym filmem zadawać na przykład pytania na moich social media, na które was serdecznie zapraszam. Y, to będzie Zuzka X X D L, to będzie TikTok. Y, nie tutaj, tylko bo ja tutaj zawsze pokazuję, chociaż ja nigdy tutaj nie stawiam. Muszę to nadrobić, więc jeżeli bym tutaj wstawiała, to będzie Zuzka X X D L, to będzie TikTok. A tutaj będzie Instagram zuzanna kropka lesicka, więc tam na Instagramie możecie mi po prostu coś pisać pod moim ostatnim zdjęciem, co będzie i po prostu, znaczy ogólnie możecie pisać na Instagramie, potem wstawię to zdjęcie i na pewno możecie mi napisać, a byście się pytali, co to jest, to mój pies dzisiaj dostaje Sami zresztą widzicie, co on robi. Tofiś! Co ty robisz? Jak tak można? E, wiem, miałam do was nagrać e, moją papugę, ale co się okazało, to to, że są dwie dobre informacje. Jedna przykra, druga zła. Więc może powiedzmy. Dobra, to opowiem wam to teraz, skoro mam... E... Czekajcie, bo ja już tego naprawdę nie nadążam. Muszę znowu zrobić zdjęcia. Chociaż, a ja nagrałam przecież telefonem. Bo to jest ogólnie moja kamera, telefon. Ja nagrywam kamerą, a powinnam właśnie zrobić zdjęcie tego, bo ja tego po prostu... Bo ja tego po prostu nie zrobię. O kurczę, co ja najlepszego zrobiłam? Ja do was teraz nagrywam. Dobra.